Attention, Bespin. The Empire is attacking the city.
Baby, you're a firework. Come on, show 'em what you worth.
Cześć moi drodzy, witam bardzo serdecznie. Dziś nagrywamy wspólne granie, a raczej nagramy nasze małe mistrzostwa, mały turniej indywidualny grania bohaterami. Co z tego wynikło, zaraz zobaczycie. Ja serdecznie zapraszam Was, abyście sobie wygodnie usiedli i obejrzeli to, co wczoraj w piątek wydarzyło się przed właśnie wspólnym graniem, takim jak zwykle odbywa się. Pojedynkował się Jarek siedemdziesiąt cztery dziesięć, no i Dartrodyn kropka p l. No, wiadomo będzie kto kim gra, wszystko zostanie wyjaśnione. E, sędziami był e, Lakon, no i Sidious też pomagał, e, a tam w tle gdzieś możecie zobaczyć e, komentujących e, Raymonda, e, no i oczywiście Fear Death Stara, których gdzie całą ekipę bardzo serdecznie chłopaki pozdrawiam. No to co? No to jedziemy. Niech moc będzie z nami.
Bardzo serdecznie. Dzisiaj jest to, w dniu dzisiejszym jest to już drugi pojedynek, w, to drugi ćwierćfinał jest. Pomiędzy Dart Rodzynę, który, który walczy dzisiaj z Jarkiem. Obecnie Jarek gra Hanem solo, a Dart Rodzynę gra Darthem Vaderem.
Prevent the enemy from harming our rebel heroes.
Zobaczymy, kto tym razem wygra. No cóż, komentuje ze mną ubersreik.
Dobra. Cześć wszystkim. Ja idę za Jarkiem, moi drodzy, kamerą, jak na razie. Jarek widzę wali jaskinią ostro.
Ja za, ja za Jarkiem muszę go zmienić. O, kamerę swobodną sobie rzucę. O,
O, Jarek idzie jaskinią od tyłu, zobaczymy, co się dalej stanie. Jak na razie jest, Vader ma na plecach, będzie ciekawie.
o, walczą, walczą.
Dart Rodzyn jest dosyć dobrym Vaderem, zobaczymy, czy no Jarek ustawił się dobrze z góry. Podobno strzelec z góry ma przewagę, tak? Ale co na to miecz świetlny?
No tak, często, ale zobaczymy. No na razie jest...
O, prawie doszło do kontaktu, no zobaczymy. Tutaj zobaczmy sobie jeszcze dokładniej. O, dobry strzał.
Rodzynie obrywa, obrywa.
No i musi się bać teraz Han Solo, bo Vader w kontakcie.
Zobaczmy.
No właśnie.
O, wygrał Darth Vader. Zaczniemy następną rundę. Umówmy się, że Uber, ty będziesz śledził Jarka, ja Rodzyna.
Dobra, dobra.
Bo będzie łatwiej. No, nie no, Raymond, dlaczego znowu ci sami bohaterowie? Mamy, pierwszy raz mamy widownię, są to aż trzy osoby.
<laughs> Tak, widzę, nawet kibiców mają.
No, kibicują.
Mały fanklub nam się zrobił tutaj.
No, Raymond, ale jak znowu ci sami bohaterowie? No przecież był już Vader i Han Solo, no ale dawno dopiero. No zobaczymy, co, zobaczymy, co teraz będzie.
No właśnie, no właśnie. Eee, ma, pragnę ci przypomnieć, że w moim pojedynku był Han Solo.
No właśnie, w twoim był.
Dlatego mam nadzieję, że Jarek obroni trochę honoru Rebelii.
Hana Solo.
No to Hana Solo i Rebelii zarazem, bo Rebelia trochę przegrywa nam.
No, no tak.
Dobra, idę do Jarka.
No, ja jestem tu przy...
Soldiers, do what you must to protect our rebel heroes.
Przy...
Rodzynie. Widzę tam już Jarka.
Jestem przy nim, wali teraz na X-Winga. Idzie X-Wingiem ostro na prawą stronę, tam na te skały, a tu widzę Rodzyn się skrada.
Widzę. Rodzyn, Rodzyn, Rodzyn strasznie tak się czai na niego.
No, troszkę się kampio, ale to będzie ciekawe, dlatego że e, tutaj Jarek nie będzie miał możliwości ruchu, dlatego się wycofał, widzę. Co najmniej tak mi się wydaje. Idzie górą.
No, coś tu, coś tu próbuje.
A Rodzyn, a Rodzyn czeka. No przecież czarna moc nie musi się, że sorry, ciemna moc nie musi się e, śpieszyć, tak? O, idzie górą.
No, Rodzyn właśnie, Rodzyn,
A Jarek pauzuje.
Jarek, Jarek, co?
Czeka. Dobra, zobaczmy chwilę, jak Rodzyn tutaj. O, próbuje go z góry.
O, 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 i teraz
O, teraz będzie. Gorsza sytuacja, bo jeżeli go zepchnie albo użyje mocy, no to Jarek może spaść.
właśnie, tak, może spaść, ale
Dobra, zmienił pozycję, widzę, ale teraz przypomina mi to mój pojedynek.
o, Jarek, Jarek się
No, dostał mieczem i jest chyba ze dwadzieścia pięć H P w plecy.
O, teraz, teraz Jarek, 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 Jarek.
O, moi drodzy, ostro będzie.
O!
Rodzyn?
Rodzyn nie trafił.
Nie.
Ach, Jarek przegrał. Drugą rundę wygrywa Rodzyn.
Ja na miejscu Jarka podjął... Wygrywa tą rundę Rodzyn już drugi raz. Ja na miejscu Jarka podjąłbym zupełnie lepszą taktykę. Znaczy próbował troszkę go tak wciągnąć w jakieś zakamarki.
Ja na je, osobiście ja bym, yy, ja bym mu po prostu radził siedzieć na miejscu spawnu i czekać po prostu, kiedy Vader się wychyli.
Dokładnie, wtedy jest na pustym polu, na przestrzeni. Byłaby szansa ustrzelić go, a jak nie, to prawie wszystkie strzały wchodzą. No widzę, Sidious kibicuje Jarkowi.
No. No, no bo Sidious, re, cała rebelia wierzy w ciebie, proszę. No, tu mały błąd ortograficzny się wkradł, bo powinno być wierzy przez R Z.
No może to była inna wieża.
<laughs>
Protect our rebel heroes.
Dobra, przejdźmy. E, ja sprawdzam, jak gra Jarek. Jarek, widzę, leci tędy.
No, ro, ro, Rodzyn górą.
Wali tunelem znowu. Pozwolę sobie go śledzić, bo Rodzyna zaraz namierzymy. Wyjdzie mu naprzeciw, obstawiam.
No, Sidious wspomina Jarkowi, że jako Han Solo ma sytuację.
Bieg Jarka. No dosłownie czuję się, jakbym śledził Usain Bolta. O, który dostał mieczem świetlnym.
O, Jarek nie trafił, ale teraz
No, jest trochę w plecy, bo ma siedemdziesiąt.
o, teraz, o, Jarek, Jarka ulubiony.
No. O, to jest dobra runda Jarka. Chociaż nie, przez zaraz zobaczyłem paski energii.
Nie, Jarek, Jarek za bardzo uwielbia atakować bohaterami z ręki.
Nie.
Zauważyłem to już na kilku naszych nawet treningach, jak gramy trzy na trzy, Jak on ma jakąś szansę, to zawsze chce ją wykorzystać, atakując z ręki.
Ale komentarz Sidiousa jest bardzo fajny, masz najszybszy rupieć w galaktyce. To...
Właśnie, mówiłem to, że Soku, no może Chewie pomoże. No Chewiego zobaczymy już we wrześniu, prawdopodobnie dwudziestego września, bo e, według przewidywania mojego to tak będzie wyglądać. dwudziestego września dla e, D L C Gwiazda Śmierci dla przepustki sezonowej.
E, no to, to bardzo fajnie, że już dwudziestego września. Ciekawe, e, co zrobią wtedy uczniowie, którzy biedni pójdą do szkoły. Ja już im współczuję.
No, ja, no to niestety, no ja też nie wiem, co zrobię. <laughs>
No, moi drodzy, e, muszę się cofnąć do Jarka, bo jestem w tych ciemnych, lodowych jaskiniach.
Protect our commanders. Stormtroopers are gonna try to eliminate.
No sprawdzimy, co tam. O, Jarek?
A, tym razem zastosował taktykę pasywną, widzę.
Jarek siedzi na prawo.
Spójrzmy, jak to będzie wyglądało z jego punktu widzenia.
No Rodzyn.
E, Rodzyn też stosuje taktykę pasywną.
Tak.
Idzie Rodzyn delikatnie do przodu. E, no, chyba Jarek go wypatrzył. W sumie z tego sok, e, X-Winga, przepraszam, Sokoła Millennium.
O, teraz Jarek, no, Jarek powinien użyć tu szczęśliwego strzału, by tak pięknie uderzył Vadera.
Właśnie to jest największa broń Hana Solo na głównych bohaterów używających i miecza, i mocy.
Tak, bo, bo nic się nie równa z tą trójką u niego.
No, dokładnie. To jest sto pięćdziesiąt czy dwieście obrażeń?
A nie wiem nawet. Wiem, że na pewno zadaje to trzydzieści H P bohaterowi.
No to to jest sto pięćdziesiąt, bo zabija normalnego Stormtroopera jednym strzałem, więc nie wiem, czy Bakta by wtedy pomogła.
No. O, Rozynek stracił jedną...
Zobaczmy, co tam Rodzyn robi. Rodzyn made... O, mieczem. No ale miecz to ma zasięg chyba teraz czterdzieści metrów, więc...
No i tak ma zwiększony bardzo, chociaż i tak największym, teraz najlepszym bohaterem się wydaje być yy, Palpatine. Zwiększyli mu teraz nawet jeszcze odnawianie yy, życia, że teraz nie dodaje sobie dwadzieścia pięć H P, tylko yy, aż pięćdziesiąt.
Jednak powiem Ci, że to jest bardzo dobra zmiana dla Palpatina, dlatego że e, według mnie Palpatine jako na bohaterów, w trybie bohaterów będzie teraz mocny, tak? Musimy wziąć to pod uwagę. Ale Palpatine, gdy grał, mamy szturm, widzę Vadera lewą stroną, kanałami, yy, tunelami, a nie kanałami.
Tak, tak, tak.
Idzie.
Ale Jarek zmienił.
E, ale jeszcze co do Palpatina, to będzie to dobra zmiana w trybach e, dużych.
Ale no w dużych nic na razie się nie zmieniło.
Jarek zmienił pozycję. Dobra.
W dużych niestety się nic nie zmieniło. Mam nadzieję, że tam zmiana też dojdzie i tam będzie mógł sobie przywracać dwadzieścia.
I właśnie ta zmiana w dużych miałaby sens.
No właśnie. Bo jak na razie na przykład ja Palpatinem, Palpatina nie biorę na duże tryby, bo nie ma to żadnego sensu.
Strzały, strzały z góry, strzały do Vadera.
O, jak na...
Ale strzały jak na razie widzę bardzo neutralne.
O, Jarek dostał.
Dostał. Vader dostał. Moc użyta na Luka. O Jezu, Luka. Na Hana.
No właśnie. O, Jarek ucieka.
No musi, musi, bo wyszedł teraz na...
A Jarek racja, Jarek ma... Chociaż jak... Jak się, jak Jarek zjechał
No bardzo ładnie, oszczędził życie, a Vader ma problem w tym momencie. Czyżby to była runda?
On może trafić nawet, Rodzyn.
O, no...
A, Jarek idzie po życie, może zdąży.
No tak, jest punkt życia tutaj, widzę, świeci się.
Tylko że idą na remis, niestety.
Troszkę uzyskał.
A ja, a ja nie lubię...
Ja idę za Jarkiem, zobaczmy, gdzie pójdzie.
No, remis.
I mamy rundę remisową.
Nie lubię remisu. Dobrze, muszę tu się wzmocnić Pepsi.
To nie była kryptoreklama, proszę państwa.
No, no właśnie, nie, no przecież to jaka to reklama. A, a nawet jeśli reklama, to powinni mi chyba zapłacić za nią.
No, to musisz poczekać do olimpiady w Rio chyba. Oni wtedy się tam będą udzielali. Dobra. Dart Rodzyn pisze, że nie było, tak? Ale czego nie było?
Ej, kurde, prawie się wylało.
No dobra, czekamy teraz na rundkę, moi drodzy. Jak na razie trzy zero dla Vadera, chociaż przyznaję, ta runda, gdyby Han Solo, e, nie wiem, ściągnął, mi się zdaje, że dałoby radę ściągnąć e,
Do whatever it takes, but make sure our best people remain safe.
Vadera do siebie. Właśnie, ale nie stać w miejscu, bo ten czas się liczy tutaj, bo e, dla Vadera to będzie teraz najważniejsze.
No tak.
No, z punktu widzenia tak stoję teraz za kamerą, za, za Hanem Solo, no i powiem ci, idzie środkowym tunelem na pewno Rodzyn.
Szkoda.
To jest taki najwredniejszy tunel, tutaj się tyle fragów czasami zdobywa, ale nie, zatrzymał się gdzieś, nie, idzie. Nie, poszedł w lewo.
No, tu jest dobry.
Pójdzie od lewego tunelu?
Tak, tak.
Nie. A nie wiem, co on tam robi.
To jest dobry komentarz Raimona, że Jarek to nie turniej, a nie gra na czas. To, że to jest turniej, a nie gra na czas.
No dokładnie, zobaczmy, co ten Vader robi, bo jak na razie Jarek...
Vader, Vader po prostu idzie przez jaskinię.
Jarek pójdzie od prawej strony, będzie próbował. Grają bardzo po szerokości chłopaki. I Vader... Jarek schował się za X-Wingiem. Dobrze widzę? Tak. Znaczy przy tym X-Wingu tu coś kombinuje.
No, Darth Vader po prostu chodzi po jaskiniach.
Sto, ta sto pięćdziesiąt będzie próbował mu załatwić strzała i może się uda, zobaczmy.
O, o, o.
Nie weszło, przyjął na miecza. No panowie, minuta trzydzieści pięć, trzydzieści cztery nawet. Panie Han Solo, walcz pan!
No. Jarek już no, Rodzyn idzie po H P, więc odnowi sobie do stu.
Broń pan honoru rebelii.
Już ma. A to...
O, ale Jarek, Jarek tam biegnie do jaskini, bo myśli, że ma mniej H P. O, no i teraz dojdzie do walki.
I dojdzie do walki, widziałem pierwszy cios mocny, już patrzę, co się dzieje.
O, o,
O, ciekawe to się zrobiło.
tak. Rodzynę ma mało H P.
Bo widzę, weszły, Rodzyn, Rodzyn, Rodzyn nie obronił do czasu.
Rodzyn to może trafić. Ale Jarek, Jarek...
Jarek wycofuje, widzę. Trochę. No walka na krótki dystans nie będzie chyba...
A Rodzyn nie potrafi trafić sobie.
No widzę, Rodzyn, no na krótki dystans...
No, ale o, Jarek...
No co było ładne! Bardzo ładne zagranie i... I...
Miecz świetlny, wiedziałem.
Holender. Właśnie, bałem się tego, że mieczem go utłuczę.
Wiedziałem, bo zauważyłem, że Darth Rodzyn miał e, odrodzone e, użycie tego skillu, rzutu mieczem i po prostu spodziewałem się tego, że zrobi taki piękny koniec tym.
Mm. No niestety to tak jest, bo przyznaję, że jeżeli e, trzeba było odbiec na chwilę, poczekać, aż znowu Vader wypali zdolności i mi się wydaje, że miałoby to sens, bo szybszy atak w przypadku Hana Solo nie dałby teraz rady.
No tak, tak, tak. O, Sidious tu dopinguje bardzo.
Dla... No tak, e, Państwo, e, moi drodzy tam oglądający później te mecze, nie, może nie wiecie, może będziecie wiedzieli, to poza nami, czyli e, Lakonem i Ubersreikiem, którzy tutaj komentują i może czasami zanudzają gadką, to jeszcze te komentarze tekstowe, które widzicie, e, walą wam nasi znajomi, czyli Raymond i Sidious.
No i tak, tak, czyli oni dwaj, bo oni też obserwują całą rozgrywkę. Więc serdecznie też zapraszamy, jeśli chci-, chciałby ktoś yy, obserwować, to proszę napisać pod filmikiem i chętnie to... Yy,
Uwzględnijmy. E, zaczęła się piąta runda, moi drodzy, i Jarek się skampił. Znaczy skampił, ciężko powiedzieć, no jak on teraz wygląda, no jakby tam wyszedł imperialny szturmowiec.
no, piękny, piękny kom-, przepraszam, że przerywam, ale piękny komentarz Sidiousa. Leja grzeje kotlety, pośpiesz się. <laughs>
<laughs> Tak, nawet można by było tak odcinek nazwać.
No, o, też. Zresztą kiedyś myślałem, może, może wystawić tutaj nawet z kręceniem.
No dobra. Vader od drugiej strony. Ciekawe. Będzie honorowy punkt, jak sądzisz? Zobaczmy, jak to wygląda z punktu Darth Rodzyna.
No nie, no, nie wydaje mi się.
No, cieniutko. Lecę do Jarka. Zobaczę, co on tu kombinuje. Walił, poszedł w tunel, w tunel.
No Jarek biega o życie. No i weźmie je. Wziął.
Wziął, ma pełną. A jaku, jaku...
No, no to teraz się nie powinien bać przeciwko... A i Vader. Znów strasznie to jest ucie-, tchu-, takie ucieczki same praktycznie.
No, to ten pojedynek to ja się spodziewałem.
Normalnie kot umyty.
Wiesz, ja miałem identyczny pojedynek i mogę powiedzieć, że to tak wyglądało.
O, ale oberwał.
No Vader to jest bardzo dobry bohater, zresztą dopiero pierwszy rok.
No z nami jeszcze jest też, pamiętam, Firis Death Star, który mnie pokonał. O, dostał mocą!
Ale pantera!
Jeszcze miecz mu się zaraz odnowi.
O, chyba to będzie honorowy punkt Jarka.
No, nie wiem, czekaj.
Może tak się zdarzyć.
Cofnę kamerę, zobaczę, przyjrzę. De Dart Rodzyn.
O, o!
No i teraz najważniejsze.
Jarek, Jarek uciekł znów.
Czy odnowił, czy odnowił pistolet? Strzał fart, fartowny.
O!
Jest!
Zginął Jarek. Czyli oficjalnie do, yy, do półfinału, jednego z dwóch półfinałów yy, przechodzi Dart Rodzynę.
Tak. Dart Rodzyn, gratulacje. No i moi drodzy, przede wszystkim jedna ważna rzecz. Jak na razie Imperium górą, ale to nie znaczy, że Rebelia nie pokaże pazurów dalej. Oglądajcie z nami, bądźcie i co najważniejsze, śledźcie nasz kanał. Na razie nagrywał z wami Lakon
Zobaczenia.
i nagrywał z wami Uber.